Hejczka, zobaczka, kochani, dzisiaj specjalny film z Avatar World. I przed zaczynamy, zostawcie lajka i subika. Mam nadzieję, że te ucieszą się nasze dzieci z placu zabaw z całego domu jeszcze. O, nie pada śnieg, jak nie będzie padał, to mają tu piaskownicę, takie coś. Takie do gadania, fajnie. I tu mają takie spinaczki tutaj. Zjeżdżalnia, wspinaczka. Takie tu huśtawki, tu zjeżdżalnia, tu huśtawka, jaka fajna. To on się chyba nie huśta. O, tu są takie normalne huśtawki. O, są chyba za mała. Czy za dużo. <laughs> Dobra, to było nasze dzieci. Mariusz, Daria, jak? Tak. Przynieś Darię. Dobrze. O, o. Ja. Czekajcie, czekajcie. Co wiecie? Właśnie. Cukierki się świat. To miałoby być. Boli. <laughs> To miało być na święta. Boli brzuszek. Wiesz, co narobiłeś? A mieliśmy wam pokazać, bo macie plac całego domu. Co? Za karę nie można na niego wchodzić. Co? <laughs> Idzie z mamą do sklepu. I koniec, kropka. I wylatujemy gdzieś do świata Toki Boki. Co? O! Nienawidzę Toki Boki. Ale musimy tam jechać. Do ciotek. Będziemy spędzać Wigilię. Jej, do Toci Boci. Jej, jej, jej. Do Toci Boci. Jej, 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 jej. Widzisz, jak Malwinka się cieszy. Dwór. SOS, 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 SOS. Wow. Piaskownica, wow.
A ma tam gdzieś spokój. Dobra, to jedziemy do cioci. Do cioci i do kuzynek. Wow! Jak byli już w pociągu. Marek, jestem gratem! Dobra, już jadę. Nie w tą stronę! Dobra, już skręcam. Dobra. Jedź, jedź. Dobra. O, hej, hej. Dzieciaczki, żyjecie? Tak. To idziemy. Ej, Marecek! Tak? Czy mi się zdaje, czy tu jest luksusowo? To już lecimy, szybko, siadajcie! Siadajcie szybko, lecimy! Dzieci, wy razem usiądźcie, okej. Pani raz gifty będzie rozdawać. Zapnijcie się. Zapnijcie pasy, proszę państwo. Jakby to tu są takie VIP. To zapraszamy ludzi, którzy lecą z nami na aktywację VIP. Aktywacja VIP. Bo wy wykupiliście akurat, rodzinko, aktywację VIP. Chodźcie na tamtą stronę. To jest aktywacja VIP, która robi łóżeczko. Czy dla jednej osoby dopiero? Dobra, to ja sobie tu będę. Każdy ma aktywację VIP. Proszę pani, tu są aktywacje VIP wykupione i pani tu nie może być. Okej, to już. Dobrze, to każdy ma swoją aktywację VIP. I nawet pani córeczka taka malutka będzie miała samą swoją aktywację VIP. Ej, ale ona nie może być sama. To mama może kiedy chce dojść do niej. O, tu się klika i widzisz, synku, jak tu można się położyć. Wow. Już nie ma aktywacji VIP i wystarczyło. A, to nic, ja tu zostanę. Mogę iść tam. Mężuś, przecież może być ze mną. Tu pójdę. Każdy ma taki tablet i można sobie na nim pograć. Tocia, Bocia. Tak, wszyscy jedziemy do Toki Boki.
Na razie nie składamy. Dobrze. Może chce pani sobie pooglądać? Tak, kocham filmy o przyrodzie. Powiem teraz przez głośnik, co macie zrobić. Harvey Taste i Me Taste. Proszę o zapięciu pasów. I słyszałam, że umiesz jeszcze po japońsku powiedzieć, ale to powiem. I dziub dziub i łomb, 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 łomb i cipi cipi ciapa ciapa i Orpheus i Korea i fot i pici ciao to i te apaty, apaty, apacy, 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 o. Okej. Nie wiedziałam, że umiesz. Siadamy. Będziemy wlatywać. Proszę się położyć. Zasunąć okna na razie. Okej. Żeby nie sobie wymiotować. Nie proszę się położyć. Dobrze. Tylko ty też chodź. Małolacia. Się połóż. Ona sobie poszła spać to cichutko. Proszę się położyć, proszę pani, bo będziemy startować. Dobrze, ale jak jest wymiotowy, to już dużo razy leciałam. To, dobra. Zapnij się, stary. No babo, ja tu siedzę. A my tu siedzimy. To wystartuj. Mamo, nie pisz z Angelitą cały czas, kiedy przylecisz. No to pooglądam. Hej, pooglądam ciebie, Jacia. Wy jeszcze lecicie 20 godzin. Muszę sobie rozłożyć. Tu się kładź.
Nie przerywajcie lotu! Przecież zamykamy małolacie. No, otwieraj okienko. Jest noc, proszę zgasić światła. Siesta or siesta. Siesta? Tak szybko? No dzisiaj jest siesta. Siestu i mija. Siestu mija. Siestu, siestu. Siestu umija. Siestu umija. Bez siku? No dobra, odepnij się. Bez tu jest jeszcze klasa mi była. To idę. Dobra. Już. Jedzie. Ja. Co ty robisz, stary dziadzie? No robię. O. O Boże, jakie piękne kominki. Moja, to by chyba nienawidzi. O, przepraszam, przepraszam. No, ja sobie tylko tu siedzę. Dobrze, zamknij pasy. Gdyby nas chyba obgaduje z ciebie piękne, ale to nic. Już dojeżdżamy.
Heredity Out. Proszę wysiadać. I Nord nie wysiadać. Ale być jakiś lepiej. Nie widzę duszki, masy duszki. To jest złożone. Tak, to sobie złożyłam. To idziemy. Mężuś! O Boże, jakie piękne! O Boże, jakie piękne! O nie, zapomniałam odpiąć pasy. No, już idę. Tu wychodzimy. Okej. No to kiboki. Bok, bok! Dzieci, cichutka. Tatuś zaraz przyjedzie, okej. O, hej, siostra! Też. Hej! Hej! Co tam, dzieciaczku? Dobrze! Co tam, dzieciaczku? No, bardzo dobrze. Jakie fajne słuchawki! To są moje siostry, czy córki. O ja! O, szybko! A! Dzieci! Wkurzam się już na was. No chodźmy na górę, okej. Reklama Jula Jula. Jula Player 18. Reklama Jula Player 18. Widzowie, gdzie teraz reklama i patrzcie, składam sobie mojej dziewczynie ubranko. What? To czekajcie, teraz trzeba do postaci. I teraz tak, tu tak, kliknąć.
Home, home, just wanna go, just wanna go home, home, back home. I've been gone for way too home, home, just wanna go, just wanna go home, home. I'm on my way back home. Oh, I said, hey, yeah, hey. Oh, I said, hey, hey.
Oh, hey, I'm on my way back home, home. Just wanna go, just wanna go home, home, back home. I've been gone for way too home, home. Just wanna go, just wanna go home, home. I'm on my way back home.
O dobra, już klikamy o ten przycisk, wychodzimy. Czekajcie, w moim przypadku nie wychodzimy, bo się coś tu dzieje. O, polecam wam apkę Mobizen, tam można nagrywać, rysować, wszystko. Okej. I już dobra, robimy pyczek się chwojki, maludujki. Nie wiem, o co chodzi, więc nie martw się. Czycz, czycz, pycz, czycz, pycz. Home, home. Chatters, chatters, i wina, PT shelf, i north, i lift, i lift, life, i dive, i life, i dive, i dive. Life, life is life, i life, i dive. The north glaze, in out, in out, in port, in turn, no side. Heavy earth is, heavy earth is, heavy earth is, la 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 la. Tiri rose trees, tiri rose trees, tiri rose trees, bilko bilko fishes, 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 lift. Ibit, elite, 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 elite. Home, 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 home. He very carry. Home, home, home. What? Oh, oh, home, home.
Home. What? I fit i mamy tu Share Cloud. To jest telefon córeczki mamy, więc proszę go wziąć do córeczki. Bye, koniec reklam. Ciąg dalszy nastąpi na pewno, jak zostawisz tu 1000 lajków i subskrypcji.